W ostatnich tygodniach do gminy Ryczywół napłynęły miłe informacje odnośnie dofinansowań, rozstrzygnięcia kolejnych naborów, między innymi z rządowego programu odbudowy zabytków, na który gmina uzyskała dofinansowanie na realizację dwóch przedsięwzięć. Pierwsze to modernizacja i przebudowa budynku Czerwonej Szkoły mieszczącego się na ulicy Mickiewicza 14 w Ryczywole, a drugi wniosek, na który gmina pozyskała środki, to modernizacja żaluzji w Kościele Ewangelickim w Ryczywole. Opracowaliśmy również kolejne wnioski o dofinansowanie, a tutaj możemy między innymi wyliczyć nabór w ramach rządowego programu inwestycji strategicznych, nabór wniosków z PGR-ów. Złożyliśmy dwa wnioski. Pierwszy wniosek na kwotę 1,5 miliona złotych dotyczy modernizacji i przebudowy świetlicy wiejskiej w Tłukawach, a drugi wniosek jest wnioskiem stricte budowlanym dróg na terenie gminy Ryczywół i między innymi chcemy przebudować drogę w miejscowości Dąbrówka Ludomska, blisko 2 km drogi, remontu tej drogi w kierunku miejscowości Smolarz, a także odcinek drogi w sołectwie Skrzetusz. W najbliższych dniach również złożymy wniosek w ramach inwestycji strategicznych siódmego naboru Polski Ład. Tutaj głównie będą wnioski związane z budową dróg na terenie gminy Ryczywół, a między innymi została wytypowana droga droga łącząca miejscowość Wiardunki z Gorzewkiem. Kolejna inwestycja to droga w Ryczywole na ulicy Głogowej, Wrzosowej, ale też zamierzamy wykonać i złożyć wniosek na drogę, przebudowę drogi w miejscowości Dąbrówka Ludomska w stronę Boruchowa, odcinek blisko 500 metrów. Mamy nadzieję, że te wnioski uzyskają pozytywną akceptację i w najbliższym czasie gmina uzyska dofinansowanie. W ostatnim tygodniu było również rozstrzygnięcie wniosków w ramach remontu dróg gminnych, na który gmina pozyskała również dofinansowanie na przebudowę drogi w miejscowości Wiardunki. Kwota 350 tysięcy złotych zasili budżet gminy i mamy nadzieję, że jeszcze w tym roku uda ogłosić się przetarg na realizację tej inwestycji.